Podczas tej odprawy komendant Szymczyk powiedział, że w związku z nową sytuacją będzie wybierał się na emeryturę i kto chce odejść na emeryturę, on mu podniesie dodatek służbowy i że będzie mógł odejść z początkiem roku, czyli w styczniu na emeryturę. Powiedział, że nie namawia do odejścia, puścił oczko, wszyscy wiedzieli, o co chodzi.
Ta ocena pracy
O tym, jak zdeterminowany był generał Szymczyk w uzyskaniu odpowiedzi, kto odchodzi, a kto zostaje, może świadczyć fakt, że na grupowym spotkaniu odprawa się nie zakończyła.
Były spotkania też indywidualne z komendantem Szymczykiem, na których pytał się, czy będziemy odchodzić, czy nie. Mówił, żeby się najlepiej zdecydowali do końca listopada na tą decyzję, że można zostać, ale no, wiadomo było, o co chodzi, wszyscy wiedzieli, że jest to szansa na podniesienie dodatku i na pożegnanie ze służbą z końcem tego roku.
Jeżeli to by miało miejsce, to byłoby to działanie wyjątkowo nieodpowiedzialne, nawet bardziej nieodpowiedzialne niż przywiezienie i wysadzenie komendy przez granatnikiem. To byłoby wyjątkowo nieodpowiedzialne zachowanie, ponieważ państwo polskie funkcjonuje, nie może powstać wyrwa w ten sposób, że przychodzi nowa władza.
Dlaczego?
To są rządy demokracji. Władza się zmienia i nagle odchodzą wszyscy funkcyjni policjanci. Policja musi funkcjonować. Ona oczywiście będzie funkcjonowała, ale będzie funkcjonowała w sytuacji pewnej próżni kadrowej. Kto na tym ucierpi? Państwo czy ucierpią zwykli obywatele? Politycy czy zwykli obywatele na tym ucierpią? Na tym ucierpią zwykli obywatele.
Jaka jest więc kondycja polskiej policji po 7 latach dowodzenia nią przez generała Jarosława Szymczyka? O podsumowanie tej kadencji poprosiliśmy nie tylko ekspertów, którzy od lat uważnie przyglądają się pracy polskiej policji, ale i samych podwładnych komendanta Szymczyka. Prawdziwą lawinę przeplatających i przenikających się ze sobą historii, od granatnika przez zgony w czasie interwencji, aż po użyczenie strzelnicy antyterrorystów prywatnym znajomym, podzieliliśmy na części, by łatwiej było się w tych 7 latach odnaleźć. Zacznijmy od tego, co zdaniem wszystkich naszych rozmówców było kluczowe.
Jest takie ogromne poczucie tego, że policja została upolityczniona w skali, która nie miała do tej pory precedensu.
Jak dokładnie to upolitycznienie miało wyglądać, zaraz pokażemy. Zacznijmy jednak od słów samego komendanta Szymczyka, który w kwietniu 2016 roku, zaledwie tydzień po nominacji w swoim pierwszym wywiadzie telewizyjnym, mówił w naszym programie tak.
Jest mi obcy wpływ i naciski polityków i jestem przekonany o tym, że na te naciski jestem odporny.
Pododdziały
Jak wyglądała ta odporność w praktyce? To również wypowiedzi komendanta Szymczyka, tyle że wypowiedziane już kilka lat i przede wszystkim kilka afer później.
Wyrazy wdzięczności za przybycie na dzisiejszą uroczystość, ale także za codzienną, nieocenioną pomoc kieruję do pana Mariusza Kamińskiego.
I ja bardzo serdecznie i gorąco chciałem podziękować wszystkim ministrom spraw wewnętrznych i administracji.
Największym szczęściem polskiej policji było to, że ministrem spraw wewnętrznych i administracji jest pan Mariusz Kamiński.
I nie, nie były to słowa wypowiadane tylko i wyłącznie w świetle reflektorów i przy włączonych kamerach, gdy generał Szymczyk wiedział, że jest bacznie przez polityków obserwowany.
Powtórzył to na święcie CBŚP, że Mariusz Kamiński jest największym darem dla policji. No kiedy to policjanci wszyscy usłyszeli, no to nie wiedzieli, co mają powiedzieć i co ze sobą zrobić. No to było coś niesamowitego. No wiadomo było, czy się śmiać, czy płakać.